Cześć, jestem Kasia Pilitowska i jestem mamą Zosi Pilitowskiej. Cześć, jestem Zosia Pilitowska i jestem córką Kasi Pilitowskiej i razem prowadzimy e, mały bar śniadaniowy na krakowskim Kazimierzu, Ranny Ptaszek. Napisałyśmy też razem… dzień książki. Niesamowite. Staramy się też jako ambasadorki Chefs for Change… Zmieniać świat na lepsze. Gotujemy głównie roślinne w naszych obydwu barach. No tak, bo ja prowadzę jeszcze jeden bar. Z moim partnerem Bartkiem Suderem prowadzimy Humus Musi, Organizuję festiwal kulinarny na Jedzeni Fest. Jestem bardzo zaangażowana w poprawę życia mieszkańców w Krakowie. Działam w ruchach oddolnych, miejskich. Robimy zakupy u małych, okolicznych producentów. Żeby nie produkować zbędnych śmieci, ty postanowiłyśmy, że wszystkie napoje, które mamy w naszym barze, będą robione przez nas. Jesteśmy wegetariankami. Te roślinne rzeczy są przede wszystkim tak samo smaczne jak rzeczy, które są robione z mięsem. Są piękne, kolorowe i nie wymagają dużo czasu, żeby je przygotować. Azjatyckie placuszki z młodej słodkiej kapusty z sosem sezamowym i z sosem tą. i hałka pana Grabowskiego z konfiturą rabarbarową z rozmarynem. Kroję kapustę na małe paseczki. Pokrojoną kapustę, solę w misce, biorę cytrynę, ścieram z niej skórkę, wyciskam sok i to wszystko razem mieszam. Odstawiam na 15 minut, żeby puściła sok. Do placków zrobię trochę nietypowy sos czosnkowy. Obieram 5 ząbków czosnku, odmierzam 100 ml oleju, wyciskam dwie łyżeczki soku z cytryny. Zaczynam od blendowania samego czosnku. Powoli zaczynam dodawać olej. Ten przepis pochodzi z naszej najnowszej książki Ziemniak i bardzo go lubię robić, ponieważ nie wymaga specjalnego nakładu pracy. Po 15 minutach odciskam sok. Dodaję dwa jajka, łąkę. Mieszam to na dosyć jednolitą masę. Dodaję do tego czarnuszkę, trochę soli i pieprzu. Na patelni rozgrzewam olej, wykładam łyżką dosyć niewielkie placuszki. Smażę je z dwóch stron na złoto. Klasycznym sosem do naszych placuszków jest sos sezamowy. Obieram najpierw kawałek imbiru, ząbek czosnku, ścieram go na tarce. Dodaję dwie łyżeczki sosu sojowego, trzy łyżeczki oleju sezamowego. Do tego daję odrobinę wody i troszkę sola. Placuszki y, usmażone z dwóch stron na złoto podaję z sosem czosnkowym tłum posypane sezamem czarnuszką. Sosem sezamowym z odrobiną kolendry. pycha. Bardzo lubię kuchnię azjatycką i ten przepis jest super łatwy i szybki. I często got gotuję go na śniadanie. Jest to bardzo łatwy śniadaniowy przepis, który wyjdzie nawet osobie, która jest po prostu lajkiem. Chałkę kroimy na centymetrowej szerokości kromki. W miejsce mieszamy mleko, ja użyłam mleka roślinnego, jajko, cukier-puder. I możemy dodać swój ulubiony składnik, jak na przykład cynamon, który ja właśnie użyłam. Podgrzewam masło na patelni, wkładam pokrojone kromki chałki do mieszaniny mleczno-jajecznej, obtaczam z dwóch stron i delikatnie kładę na rozgrzanym tłuszczu. Podglądam, unosząc ją delikatnie widelcem. Do chałki przygotowuję konfiturę, do rondelka dodaję masło, wrzucam rabarbar, Dodaję cukier i sok z cytryny, delikatnie mieszam. Zmniejszam gaz i gotuję tak kilka minut. Rozmaryn kroję bardzo drobno, ponieważ w tej konfiturze musi być idealna konsystencja. Po kilkunastu minutach, kiedy już rabarbar jest miękki, dodaję pokrojony rozmaryn. Na wierzchu każdej z upieczonych chałek kładę dwie łyżki konfitury rabarbarowej z rozmarynem i posypuję obficie cukrem pudrem. Musi być na wierzchu dużo słodkiego. Lubię to danie, ponieważ jest idealnym śniadaniem dla osób, które lubią jeść je na słodko, ale też można wykorzystać czerstwe pieczywo. Smacznego śniadanka i pysznej komuś.